Korzystam z okazji, by jak najserdeczniej podziękować księdzu proboszczowi, obecnemu i byłemu księdzu proboszczowi. Podziwiam wasz piękny kościół, podziwiam wasz piękny śpiew. Muszę powiedzieć, że piękniej śpiewacie niż u nas. Panu organiście dziękuję, który podtrzymuje ten radosny śpiew. Życzę z całego serca, błogosławiłem wam Najświętszym Sakramentem. Życzę, byśmy mogli przeżywać w sposób głęboki, pełny radość chrześcijaństwa. Papież Franciszek uczy nas wszystkich wielkiej pokory, skromności. Kiedy byliśmy jako biskupi w czasie wizyt ad limina, to słuchał, co mamy do powiedzenia. A to, co on miał do powiedzenia, to wręczył nam na piśmie i powiedział: kochani bracia, przeczytajcie. Tego to się nigdy dotychczas nie zdarzyło. I dlatego biskupi naprawdę czytali. Gdyby mówił, to by powiedzieli, że ja to już słyszałem. A tak każdy musiał osobno przeczytać i każdy robi również rachunek sumienia. Polecam was świętej Barbarze, która jest tutaj czczona w sposób szczególny, świętej Faustynie i teraz także świętemu Janowi Pawłowi II. Sytuacja dosyć przedziwna. Teraz mamy już znajomych w niebie, nie tylko świętych, ale większość z nas znała osobiście Jana Pawła II. Mamy świętego, jestem przekonany, będzie za nami orędował. Zawsze mówił, jeżeli wiara nasza będzie dorastała do miary wyzwań, to będzie wiarą zwycięską. A więc ufnie, tak jak często mówimy, Jezu, ufam Tobie, a to oznacza nie tylko, że zaufałem Jezusowi, ale zawierzyłem Jemu swoje życie i pozwalam się przez Niego prowadzić. W tym duchu szczęść Boże Wam wszystkim. Po tym się poznaje Ślązaków. Myślę, że jesteście świadomi tego. Tu za jedno szczęść Boże odpowiadają 3 razy. Na Kaszubach mówią Bóg zapłać. A na Śląsku są wielkoduszni, za jedno szczęść Boże 3 razy szczęść Boże. Bóg zapłać.